Cześć! Dziś postanowiliśmy zrobić gigantycznego Skittlesa. Otwórzmy paczkę i zobaczymy, z czego się składa. W środku są takie małe cukierki. Jeśli je zmiażdżyć, stanie się jasnym, że na zewnątrz jest kruchy karmel, a wnętrze jest miękkie, gumiaste. Kupmy wszystko, czego potrzebujemy do zrobienia ogromnego Skittlesa. Przede wszystkim potrzeba bardzo dużo cukru. Skrzynka oleju. Idziemy do działu z warzywami. Bierzemy dużo cytryn. Wybieramy największe, dojrzałe arbuzy i wkładamy je do koszyka. Potrzebnych jest w sumie siedem arbuzów. Na kasę wjeżdżamy z dwoma wózkami. Rozładowujemy ich. Rachunek wyszedł na sto sześćdziesiąt dwa dolary. Dodatkowo kupiliśmy jeszcze trzydzieści kilogramów syropu glukozowego. Aby ułatwić pracę, wlewamy go do dużego rondla. Na potrzeby tego filmiku zamówiłem coś specjalnego. Półkule akrylowe. Będą formą dla naszego ogromnego Skittlesa. Formę napełniamy olejem i rozprowadzamy pędzlem. Odwijamy pergamin. Wykonujemy dość głębokie nacięcia wzdłuż krawędzi. Ostrożnie wkładamy go do formy. Dzięki olejowi pergamin dobrze przylega. W ten sposób przeklejamy wszystkie wewnętrzne strony półkuli. Gotowe. Wyszło świetnie. Rondel stawiamy na wadze. Wrzucamy do niego sto pięćdziesiąt gram syropu glukozowego. Wsypujemy trzysta pięćdziesiąt gram cukru. Wlewamy sto mililitrów wody. Stawiamy go na kuchence. Gotujemy syrop. Pamiętaj, aby użyć termometru. Czekamy, aż temperatura osiągnie sto czterdzieści siedem stopni. Gotowe. Teraz wyciśnij trochę fioletowego barwnika spożywczego do łyżeczki. Mieszamy z karmelem.
Forma z akryla nie lubi dużych zmian temperatury. Aby ją podgrzać, włączamy najgorętszą wodę i napełniamy wannę. Formę opuszczamy do wody i dopiero teraz dolewamy karmel. Tak, tak bardzo długo będziemy napełniać formę. Postanowiliśmy zrobić podwójną porcję, a nawet w dwóch rondelkach jednocześnie. Wstawiamy na kuchenkę, gotujemy do pożądanej temperatury i kolorujemy. Drugą formę kładziemy do wanny, lejemy karmel na ścianki. Tak gotowaliśmy i polewaliśmy karmelem przez siedem godzin. W pewnym momencie zaczęło krzywo się układać i musieliśmy stopniowo zakrywać całość łopatką. Wracamy z formą do studii. Zrobiliśmy już zewnętrzną warstwę cukierka. Teraz musimy zrobić wewnętrzną część. Skittlesy mają wiele różnych smaków. Postanowiliśmy zrobić własny, arbuzowy, a taka mocna prasa mechaniczna nam w tym pomoże. Arbuzy stawiamy pod kran i dokładnie myjemy z brudu. Czyste arbuzy wkładamy do ogromnej miski. Pod prasę instalujemy koryto, a na górze taką metalową beczkę. Bierzemy arbuza, odcinamy ogonek i z drugiej strony też. Stawiamy go pionowo i usuwamy całą zieloną skórkę. Pozostał nam tylko miąższ. Wrzucamy go do beczki. Nakrywamy metalową przykrywką. Bierzemy kolejnego arbuza i obieramy go w ten sam sposób. Wkładamy go również do beczki i przykrywamy. Uprzednio podstawiamy dwudziestolitrowy pusty zbiornik. Do niego lejek. Zaczynamy przekręcać śrubę. Upewniamy się, że wchodzi w rowek metalowej przykrywki.
Sok bardzo łatwo się wyciska. Wpada do rynienki i później do zbiornika. Zaciskamy prasę z całych sił. Z dwóch arbuzów soku okazało się niewystarczająco. Postanowiliśmy obrać trzy arbuzy naraz i pokroić na kawałki. Ładujemy je do bębna, przykrywamy żelaznymi dyskami. Wyciskamy. Oczyszczamy kolejnego arbuza. Też wyciskamy z niego sok. Wyszedł prawie pełen baniak. Ale chcę, żeby mój Skittles był kwaśny. Wyciskamy sok z cytryn. Najpierw toczymy je rękoma po stole, aby zniszczyć strukturę wewnątrz. Następnie kroimy i wyciskamy sok rękoma. Cały powstały sok przelewamy przez sito do baniaka. Zanim dotarliśmy do studia, sok się rozwarstwił. Czerwona część znalazła się na dole. Postanowiliśmy spróbować. Smak wcale się nie zmienił. Czyli prawdziwy sok z arbuza może być przezroczysty. Porządnie potrząśniemy baniakiem i kolor wraca. Dla nadzienia z karmelu potrzebne są cztery garnki. Do każdego z nich wlewamy sto pięćdziesiąt mililitrów soka z arbuza. Następnie dwieście gramów syropu glukozowego. I po trzysta gramów cukru. Wszystko to stawiamy na kuchence. Pamiętaj, aby w jednym z garnków umieścić termometr. Karmel się gotuje. Można go zostawić w spokoju. Po prostu czekamy, aż osiągnie sto dwadzieścia trzy stopnie. Otwieramy masło. Kroimy go na małe kawałki. I pojedynczo wrzucamy do garnków. Jeszcze łyżeczkę białego barwnika. Mieszamy. Karmel jest gotowy. Po prostu zalewamy go w formę. Nie macie pojęcia, jak długo to wszystko gotowaliśmy. Półtora dnia. Wreszcie formy są wypełnione. Dopiero następnego dnia karmel całkowicie ostygł i nabrał porządnej, miękkiej konsystencji. Za pomocą noża odłupujemy nierówne krawędzie karmelu. Przykrywamy jedną półkulę pergaminem. Kładziemy deskę na wierzchu i odwracamy.
Zdejmujemy formę. Odrywamy pergamin i odwracamy połówkę naszego cukierka. To samo należy zrobić z drugą połową. Najbardziej ryzykowną rzeczą jest przeniesienie jednej półkuli na drugą. W tym momencie zdarzyła się najstraszniejsza rzecz. Półkula wyskoczyła z formy i usłyszeliśmy chrupnięcie, które nas bardzo zaniepokoiło. Próbujemy połączyć dwie połówki. Odrywamy pergamin i widzimy, że zewnętrzna warstwa karmelu pękła. To nas zasmuciło. Cóż, co możemy zrobić? Staramy się uratować przynajmniej nadzienie. Przenosimy je do formy. Będziemy musieli przerobić polewę karmelową, ale tym razem zrobimy to inaczej. Ponownie zakrywamy formę pergaminem. Umieszczamy obręcz oklejoną pergaminem po środku. Za pomocą suszarki do włosów porządnie rozgrzewamy formę. Ponownie gotujemy fioletowy karmel. I w tym momencie stało się coś naprawdę strasznego. Gorący karmel eksplodował z taką siłą, że wybił kratkę wyciągu. Zachrypał cały sufit, połowę studia i nawet moją twarz. Z ciężkimi oparzeniami i urazami oczu karetka zabrała mnie do szpitala. Jeśli chcecie zobaczyć, jak teraz wygląda moja twarz, kliknijcie w link w opisie, która was przeniesie na Instagram. Powiem wprost, to nie widok dla ludzi o słabych nerwach. Ja na razie wracam do zdrowia, a dokończy Skittles mój ojciec. Wlewamy fioletowy karmel po ściankach formy. Spiłujemy postrzępione krawędzie. Odwracamy pustą półkulę. Odrywamy pergamin. Wyjmujemy obręcz ze środka. Polewamy krawędzie dolnej półkuli jeszcze gorącym karmelem. Teraz bardzo ostrożnie i delikatnie łączymy obie półkule. Złączenie jeszcze raz smarujemy karmelem.
Bierzemy nadzienie, które udało nam się uratować. Za pomocą noża odcinamy od niego kawałki. Napełniamy nasz Skittles po krawędzie. Zakrywamy z wierzchu pokrywką. Złączenia zalewamy karmelem. Nadmiar po prostu odcinamy nożem. Podgrzewamy nasz Skittles z wierzchu palnikiem, aby roztopić małe odłamki i okruchy karmelu. Na arkuszu pergaminy rysujemy literę S. Rozpuszczamy białą czekoladę na parze. Pobieramy go w zwykłą strzykawkę. Z jej pomocą najpierw rysujemy kontur litery, a następnie wypełniamy go w środku. Czekamy, aż czekolada stwardnieje. Przenosimy ją na cukierek. Zrobione. Ogromny Skittles jest wreszcie gotowy. Na jego przygotowanie straciliśmy dużo pieniędzy, czasu, a przede wszystkim zdrowia. Gdyby mój tata mi nie pomógł, prawdopodobnie nigdy nie skończylibyśmy tego filmu. Napiszcie w komentarzach: dzięki tacie za pomoc. Będzie mu miło. Nasz Skittles waży siedemdziesiąt osiem kilogramów. Rozbijmy go. Spróbujemy jednocześnie dwa elementy, polewę karmelową i nadzienie.
Witam wszystkich. W ostatnim filmiku gotowaliśmy ogromnego jesiotra, z niego mieliśmy tą ogromną głowę. Jak obiecałem, dziś zrobimy z niego zupę, ale nie będzie to zwykła zupa. Na aukcji kupiłem bardzo stary przepis na królewską zupę rybną osiemnastego wieku i właśnie ten przepis wykorzystamy dzisiaj. Przepis nazywa się potrójna królewska ucha z szafranem. W przepisie jest wyjaśnione, że jest potrójna, bo zrobione z trzech różnych rodzajów ryb. Pierwszy bulion gotuje się z głowy i ogona i jesiotra. Dlatego zaczynamy od głowy. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, jest usunięcie skrzeli. Jeśli nie zostanie to zrobione, rosół będzie gorzki. Wycinamy je. Gotowe. Przekładamy głowicy do zlewu i dajemy je dobry szorstki szlam, aby było idealnie czysta.
Mamy też tuszę jesiotra, używamy jej również do zupy, kroimy ją na równe plastry. Z kręgosłupa usuwamy wisiga. Zupę ugotujemy w kociołku jak należy. Kawałki wyspy jesiotra i samą głowę wkładamy do kociołka. Porąbimy trochę drewna. Takiego drewna potrzebujemy bardzo dużo. Wrzucamy do pieca trochę suchego alkoholu i zapalamy. Wkładamy drewno. Zupa gotuje się bardzo powoli, nie doprowadzając do wrzenia. W ten sposób rosół staje się maksymalnie bogaty. Okresowo usuwamy pianę z powierzchni. Trzy cebule primo w łuskach wysyłamy do gotowania. W przepisie jest napisane, że dzięki temu rosół uzyska złoty kolor. W międzyczasie przygotujemy wszystko do drugiego bulionu. Potrzebujemy małych rybek, czyli rufów lub okoni. Kupiliśmy tak rzędy. Wypatroszmy ich. Ten ma jeszcze kawior. Wycinamy również skrzela. Dobrze je płuczemy.
A następnie czystego okonia wysyłamy w gazie. W ten sam sposób należy oczyścić wszystkie pozostałe grzędy. Na górę wysyłamy dużo zieleniny, czyli koperek i pietruszkę, a trzecią rybą w naszej zupie rybnej jest sandacz. Dla mnie jest to najsmaczniejsza ryba ze wszystkich, które można złowić w naszych zbiornikach wodnych. Najlepsze jest to, że ma mało kości. Rozcinamy brzuch i usuwamy wnętrzności. Wycinamy skrzela. Zrobione. Odcinamy głowę sandacza. Wkładamy go również do gazy. Kontynuujemy nacięcie na brzuchu. I odcinamy połowę ryby, przecinając żebra. Rozdzielamy drugą połowę mięsa. Składamy duszę kilka razy i wysyłamy ją do głowy. Z filetu odcinamy wszystkie pletwy i żebra. A następnie odcinamy filet od skóry. Powtarzamy to samo z drugim filetem. I dostajemy dwa filety w ogóle bez kości. Będzie to mięsna część naszej zupy rybnej. Filet kroimy na wygodnie kawałki.
Zrobione. Wszystkie skrawki też trafiają do rosołu. Z przypraw dodajemy mieszankę ziaren pieprzu, wiele liści laurowych. Wszystko zbieramy w worek z gazy i związujemy. Zupa rybna gotowała się przez dwie godziny, wyjmujemy głowę jesiotra, a także wszystkie inne jego części. Odłóżmy naszą torbę z gazą. Musi się też gotować kilka godzin, aby oddać cały smak rosołu. W międzyczasie przygotujmy warzywa. Marchew i ziemniaki. Oba te warzywa korzeniowe obieramy. Marchewki kroimy wzdłuż i w pół koła, a ziemniaki w plasterki. Drugi rosół już się ugotował. Wyjmujemy torbę z gazą. Wszystkie smaki wewnątrz torebki przeszły do rosołu. Należy również wyciągnąć cebulki szalowe. Nie da się idealnie zebrać całej piany z powierzchni rosołu, dlatego bierzemy czyste wiaderko i sitko. W nim umieszczamy również gazę, a rosół przecedzamy.
Zrobione. Odkładamy czysty kociołek i napełniamy go już czystym bulionem. Wkładamy do niego wszystkie pokrojone ziemniaki i marchewki i przykrywamy pokrywką, aby ponownie się zagotował. Tymczasem wracamy do gotowanej głowy jesiotra, nawet jeśli to wszystko wygląda tak sobie, to i tak jest tam sporo mięsa. Oddzielamy ją więc od kości i przekładamy do miski. Wypełniliśmy więcej niż połowę miski czystym mięsem. Zauważcie nazwę zupy rybnej, którą robimy. Potrójna zupa królewska z szafranem. Bierzemy moździerz, wkładamy sól i najdroższą przyprawę świata, szafran. Wkładamy ją do moździerza i ucieramy z solą, aby rozszerzyć ją aromat i wydobyć kolor. Wlewamy ją do zupy i mieszamy. Zupa jest już prawie gotowa, wrzucamy do niej kawałki sandacza, a także mięso jesiotra i zalewamy wódką. W przepisie wyjaśnione jest, że to jest rodzaj rytuału, sposób na udobruchanie uszyca poprzez dzielenie się z rybami, tym co najświętsze. Dla zapachu dymu zanurza się w zupie rybnej płonącą kłodę. W tym momencie jest gotowa i można napełnić nim talerz. Wyszła bardzo fajna zupa rybna z dużą ilością mięsa. Cóż, spróbujmy.